Pani senator, został poruszony ten wątek, czy na posiedzeniu komisji rozmawiano o efektach finansowych rządowego programu, który był do tej pory realizowany, bo Najwyższa Izba Kontroli w swoim raporcie w dwa tysiące dziewiętnastym roku stwierdziła, że wydano na niego czterdzieści sześć milionów złotych, a efektem była zajścia w ciążę mniej niż trzystu pacjentek. Czy pani jako senator, sprawozdawca komisji uważa, że ten efekt jest tu adekwatny do zaangażowanych środków finansowych?
Absolutnie nie jest adekwatny. Uważam, że wiele szans na potomstwo wielu par przez naprotechnologię zostało niestety zniweczonych i wiele rodziców, nawet jak rozmawiam z pacjentami, a jestem lekarzem praktykiem, no straciło możliwość posiadania własnego potomstwa. Owszem, to jest, jest jakaś alternatywa, ale niech rodzice przyszli dokonują wyboru. Zaangażowanie środków publicznych powinno być efektowne, a nie efektywne i tak oceniam ten program, ale na Komisji Zdrowia nie był poruszany ten wątek, chociaż, chociaż byliśmy do tego przygotowani. Nikt nie zadał takiego pytania.
Dziękuję bardzo.